Festiwal budzi większą radość? Niagara Falls czy Manhattan Beach? Typujcie razem z nami.
Myśl o świętach wcale cię nie cieszy.
Życie jest piękne, ale gówno warte.
Nie martw się, ty też dostaniesz prezent.
Czy dzisiaj ktoś ten prezent rozpakuje?
Miłosny.
W miłości każdy prędzej czy później coś zawali. Ważne są chwile szczęścia pomiędzy.
Komedię pełną gwiazd.
Nie mogę się spóźnić.
Trzeba więcej dawać, więcej brać.
Miłość jest wszystkim. Dziś o 20:50 w telewizji Metro.
Infekcje wirusowe nawracają? Gro, Pri, No, Zin. Forte. Pobudza układ odpornościowy do walki z wirusami.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jeżeli byliście
Kiedy nadchodzi głód, nie musisz jeść tego, co masz akurat pod ręką.
Lepiej weź Riso.
Świetny wybór. Riso to doskonała przekąska z mleka i ryżu. Jest tak pyszna i pożywna. Riso. Idealna przekąska.
Ej!
Tak? Chciałem jeszcze raz na ciebie spojrzeć.
Player poleca filmowe hity na zimowe wieczory. Na każdy nastrój.
Nauczę cię, jak być singielką.
Śmieszą, bawią i trzymają w napięciu.
Daj tam czadu.
Ktoś cię bardzo kocha.
W życiu trzeba wybierać to, co najważniejsze.
Z uściskiem dłoni, twój Vincent.
Zakochałem się w tobie. Kupiłam ci prezent.
Czy dzisiaj ktoś ten prezent rozpakuje?
To nierealne, durne marzenie, o którym mówiłaś, to co to było?
Ktoś mógłby chcieć zakochać się tak jak na filmach.
Oglądaj filmy w twoim pakiecie w Playerze.
From now on our troubles will be out of sight.
Dziadku, prezent musi być większy.
So have yourselves a merry little Christmas now.
Bądźmy bliżej w te święta. Wspaniałych chwil w rodzinnym gronie życzy T-Mobile, operator największej sieci 5G w Polsce.
Zimą i latem odporność dobrze podkręcać cały rok na okrągło. Dlatego łapią z Devitum Forte. To witamina D zawieszona w oleju lnianym, dzięki czemu dobrze się przyswaja. Devitum Forte. Odporność na okrągło.
Nadaj świętom smak. Smak wspólnych chwil i kulinarnych odkryć. Smak wyjątkowych niespodzianek i Twoich ulubionych dań. Kamis. Dokładnie taki smak.
Od 1 do 10, jak bardzo jest Pani szczęśliwa?
7, 8. Ja wiem, że chłopcy dojrzewają wolniej, ale no...
Co?
Jestem lesbijką. Ja tego już nie potrzebuję.
No mnie to się akurat może teraz przydać.
To gratulacje, będziesz babcią.
Co?
Nie! Nie! Twoim obowiązkiem jest wspierać matkę dziecka i wspiera SMS-kiem!
Tak szybko dorosłaś?
Komediowy hit prosto z kina. Czarna owca. Już teraz oglądaj w playerze.
Nie zdążyłeś zadbać o odporność? Weź wysokie C. C-Vitum to wysoka dawka witaminy C. C-Vitum. Witamina C na wysokim C. Weź wysokie.
Inteligentna suszarka Philips Sense IQ dostosowuje temperaturę suszenia do potrzeb Twoich włosów, aby chronić je przed zniszczeniem i przesuszeniem. Suszarka Philips Sense IQ. Piękne włosy dzięki spersonalizowanej pielęgnacji. Nowość. Automatyczna lokówka Philips Sense IQ. Piękne loki w prosty sposób. Philips.
Hi guys!
W Miami pada
Bring me money!
Tylko manna z nieba.
W Miami to nie można marnować ani minuty.
Żony Miami. Nowy program. Oglądaj w playerze.
Pędzi już Mikołaj, prezenty rozwozi. Ej, wyborną go planą będzie nas uwodził. Ej, będzie familijnie, w święta o to chodzi. Nałęczowska dla mnie, Grześki dla Kazika. Ej, przecież nie ma świąt bez pysznego jeżyka. Ej, śliczny uśmiech dziecka, niech tam nie umyka.
Polskie słodycze na polskie święta.
Coś specjalnie dla inkowych łasuchów od Zbożenki. Koko chałwa na kokosowym. Napój kokosowy, czekolada, kruszona chałwa i najważniejsze, inka. I mieszamy. Jak pachnie. Chałwastycznie.
Rozpłyń się. To idealnie zbalansowane napoje roślinne od Inki. Delektuj się naturalnie słodkim smakiem. Poczuj kremową gładkość. Spróbuj napojów od Inki i wybierz swój ulubiony. Inka. Dobra w swej naturze.
Gotowi? Start!
Wielki urodzinowy show.
Jedziemy z tym!
I aż 99 powodów, żeby impreza była udana.
Achtung! Ludzie wpadli w dziki szał.
99 gra o wszystko!
Absolutny sztos!
99 gra o wszystko. Wydanie urodzinowe od 2 do 7 stycznia, codziennie o 22 w TTV.
Ostatni za nami świąteczne popuri w najlepszym wydaniu. Rywalizujące mikołajowe szkoły, latające choinki, mrożony keks, parada łodzi i ciasta. Najlepsze bożonarodzeniowe atrakcje w kraju. Ciekawi Was, jak zakończył się nasz świąteczny konkurs? Wyników szukajcie w sieci. A Wam, drodzy widzowie, przypominamy, nie ma gwiazdki bez draki.
Komedia pełna gwiazd.
Gdzie leziesz, łajzo?
Chcę się z tobą kochać.
O, kocham cię.
Robię to tylko dla pieniędzy.
Miłość jest wszystkim. Dziś o 20:50 w telewizji Metro. Puchar Świata w biegach narciarskich Tour de Ski. We wtorek i środę w telewizji Metro.
Sponsorem programu jest producent Theraflu Total Grip na objawy przeziębienia i grypy.
APAP. Lek na ból.
Sponsorem programu jest dostawca pakietu Orange Love ze światłowodem, telefonem komórkowym i internetowym oraz telewizją 4K. Orange.